Prywatnie, osobiście to się czułam dobrze. Ale no to jest sport drużynowy i wiadomo, jak to wygląda, także no grunt, że się po dwóch setach przegranych podniosłyśmy i potem potrafiliśmy wygrać w tiebreaku, więc uważam, że to jest najważniejsze już na koniec. <laughs> Znaczy no, nie wychodzi nam gra ostatnio tak, jakbyśmy chcieli do końca, ale myślę, że te trzy sety ostatnie już wyglądały tak, jak powinny i nie było najgorzej, o tak. Ale stać nas na jeszcze więcej, że tak powiem. Na treningach czasami to lepiej wygląda, czasami gorzej, ale wiemy, co potrafimy i naprawdę może być lepiej. To myślę, że tak. Mi się dzisiaj bardzo dobrze grało, naprawdę, także myślę, że szansę wykorzystałam, że trener nie doceni jeszcze, nie jedną dostanę jeszcze. No ale liczy się wynik drużyny, o tak powiem. A ja się cieszę, że mogłam pomóc. Udało się, znaczy ja jestem uparta i jeszcze <laughs> trochę za wcześnie zaczęłam grać i czasami tam jeszcze noga pobolewa, to wiadomo, ale nie jest najgorzej. No takich meczy jest teraz dużo, wiadomo, że bo większość z nas gra w lidze akademickiej. Ale czy ja wiem, że to jest zmęczenie? Nie, chyba nie, że mamy czas na regenerację. Uważam, że treningi są tak stopniowane, że na weekend jesteśmy wszystkie gotowe. Na razie to tam bardziej nas wykluczają choroby, przeziębienia, jakieś grypy i takie rzeczy, a fizycznie myślę, że nie jest najgorzej. No ja się muszę tam pokrzyczeć, bo no to jest mój żywioł, no ja to robię, co to kocham i się wtedy cieszę, no i krzyczę, potem nie mam głosu przez parę dni czasami, ale no ja tak reaguję po prostu emocjonalnie i adrenalinka i te sprawy. Celem jest, wiadomo, awans do pierwszej ligi. No, zrobimy wszystko, żeby tak było. No, odeszła od nas druga rozgrywająca, także nie mamy teraz zmiany, ale może w tej kwestii da się coś podziałać. Trener powiedział, obiecał nam, <laughs> że zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby tak było. No a cel jest jeden, wiadomo, że awans do pierwszej ligi, no i będziemy się starać go zrealizować. No ostatnie mecze tam wyglądają różnie w naszym wykonaniu. Do końca przyczyny nie znamy, ale mamy nadzieję, że na play-offy się wszystko wyklaruje i będzie już nasza gra będzie wyglądała tak, jakbyśmy chciały do końca.
Tak, ale ja uważam, że to, że Iza przyszła, to jest bardzo dobra decyzja trenera, bo jest doświadczoną zawodniczką, jest z nas najstarsza, więc jest jakimś tam autorytetem, jak dla mnie to ona była przecież przez taki czas. <laughs> Więc... A teraz to, że drugi raz z nią gram, bo jeszcze w zeszłym sezonie przecież w Węgrowie z nią gram i teraz drugi raz gramy razem i jest dla mnie mega wsparciem na boisku, ja uwielbiam z nią grać, także cieszę się, że do nas przyszła. No tak, pozdrawiam mamę, tatę, dokładnie moje dwie młodsze siostrzyczki i całą drużynę, dzięki której dzisiaj wygrałyśmy mecz. Tyle. <laughs>